Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album.
O, to biorę tylko ceki i ammo.
Ej, czekaj, może wysadzimy tam totem jakiś, żeby totem se tam.
No możemy.
Ale ammo.
Dobra, to biorę jedenaście i idziemy. Czekaj, to się tu chyba szło. Z tego co pamiętam.
No to ja idę za tobą.
Górą tu się szło.
Czekaj, bo ja
I tu jest wejście.
O kurwa girę.
nie pamiętam, ja tu wskakiwałem w sobotę. O, tu, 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 no. Tylko tu kask chyba trzeba było mieć.
User joined your channel.
Co?
Gdzie to jest? Którędy wy to wchodzicie?
Tu.
Ja już wskakiwałem do tej bazy wcześniej.
Ej, to jest spore w sumie.
No, co ty nie powiesz?
To jest full build, build living.
Wow!
Kurwa.
Ej, to jest to, co ty pokazywałeś mi, Haszer, czy nie?
Wow!
Tak?
Tu macie półkę, tu, tu masz półkę haszer jeszcze i tu już na easy.
Nie.
Złamać nogę tak najwyżej.
To ma nóżki, to se mogę.
A później se kit pomoc, steki se opieprzycie i macie.
Opętana. Ja tam nogi nie złamałem.
Złamałem.
Ty, są to jaki to jest...
A, a jak ja tu skoczę bez?
Jakich tu betonów.
Będę na chwilę.
Betony są usunięte.
Nie, bo ja tu zdechnę.
Ja cię złapę, chodź. <laughs>
Nie.
Weź, weź
O kurde, ja nie wiem, czy respa ustawiłem.
To skacz mi na głowę.
stejki zjedz, stejki zjedz.
Ej, ej, to są obydwa kubiki mają full limit.
Dobra, Weder i tak już nic nie zrobisz.
No kurde.
Ej, obydwa kubiki mają full limit budowy.
Dawaj, stań tutaj.
Haszer, łapie cię, skacz.
To chcesz mnie zrzucić, tak?
Teraz ja cię złapię.
Nie!
Stejki łap. Stejki. Weź se zjedz na fula i...
Ja wiem, Hasza, chcesz mnie zrzucić.
Macie kit pomoc przecież.
Nie mam już chyba, czekaj. Dobra, mam.
Macie, to se steki zjecie.
Trzymajcie.
Jak ja tu sadzę totem, nie będę tu się pierdzielił z tym boostem.
No już dostałem.
Mam kłodę.
Na dwie ceki totem, proszę was.
Tak, proszę, bo respa nie ustawiłem.
Ty, no nie wiem, czy to na dwie.
Najedz się na full.
Ej, tu jest na jedną cekę chyba, albo...
Ja już zjadłem wszystko. Nie.
Ty, ej, tu jest na dwie ceki totem, no, ten tutaj. O.
Kurwa!
Hmm.
Gdzie? To jest na dwie ceki totem.
Gira połamana.
Obym respa ustawił.
A, wiesz jak ja mam, kurwa, jakbyś mnie jebnął, kurwa, z dzidy w nogę.
Haseł.
To tak.
Microphone muted. Microphone activated.
Dobra, gdzie tu jest
Są chyba dwa.
Z warunków?
totem?
No to, to musisz się podbustować na górę i skalę.
Ja bym wolał tamten totem, e. Tamten wolę lepszy.
Który?
Tak, tamten.
No, bo tamten można wyjść na górę.
Nie, no tutaj mur będziemy mieli, na dwie ceki.
Jakiś drop tu leży.
Ej, tamten też jest na dwie ceki.
A, ten? To jest od
A jest,
A to jest...
bramy w sumie.
kurwa, gówno.
Od muru. To dawaj ten pal.
A są schody?
Ty, ale ten totem jest chyba na trochę więcej. Nie, na kamienną, dobra. Haszer, nagrywaj!
Nie ma schodów, dobra. Na spokojnie, Haszer, nie ma schodów.
Dobra, dobra, to ja to nagram.
Nagrywaj, nagrywaj.
Nie ma schodów.
Prezydenta nie ma.
Nie ma.
Nie ma podwójnej czasami?
No,
Jest
Nie, nie, nie.
nie.
kamienna jedna.
Jedna kamienna, no.
To
Wow, na jedną!
Nie.
Jeszcze jedna.
No, No ale na jedną ściana kamienna, elo.
Serio?
No, plantuj gdziekolwiek, bo to jest tak popękane, że to...
Ty, ale czekaj, bo tu możemy nie wejść, bo ta ściana...
No tylko bardziej to bardziej przy nas zaplantuj.
Nie, wy, wywaliłem.
Wybuchnie, wybuchnie.
Bardziej przy nas zaplantuj i wybuchnie.
O Jezus.
No dobra, i tak byśmy chyba sięgli.
Stamtąd zeskoczyłem bez złamania nogi. Kozak, co nie?
To, a nie zmieniamy tego totemu, co nie?
No.
Nie no, odrowalimy jelo.
Tak.
Odmurujcie go tylko, bo nie będziemy tego murować, co?
Władza opętana. Jest totem. A tu nie ma totemu.
Tu jeden tym ma. Ja już odro mam.
To?
Odmuruję wam. Rozmurować to całe, co nie?
No tylko ten. Nie, nie mury.
E R masz od. Dobra, i teraz gdzie sadzimy? Sis mnie do C S A zaprasza.
Ej, patrz, ej.
Ej, wszyscy tu wzięli odro, tak?
Tak.
Czekaj, kto tu jest bez odro? Suto ja, wypadł po ceki.
Co? Ja mam odro.
Nie masz.
Kilaj się.
Nie! Coś ty zrobił.
No typie, no Jezus, no. Co ty będziesz się tak bał?
Bo totem wysadziliśmy.
Co to jak kilaj się?
Pilnij się i weź wszystkie ceki.
Uspokój się.
Dołem przyjdź.
Tak mamy mur.
No nie skakuj tu.
Tylko gdzie to sadzimy? Bo to, to taka lipa.
Przed siebie.
No, a i patrz, haszer, tu obydwa kubiki mają full budowy.
Mam odro. A.
User joined your channel.
Ale tam jest garaż na tym drugim, a tu jest miejsce. Weź coś może na X tysiąc zejdź, co?
Czekaj, bo skrzynkiem się nie rozumiem.
Ja to tutaj pod skałą totem.
Bo możemy nie wejść. Co?
Wal tu przed siebie i tyle.
Pod, pod skałą będzie chyba totem.
Ej, mo może, może najpierw na... Chociaż nie wiem.
Ale wiecie, ile tu jest ścian? Tu jest sześć betonów full X.
To co, no to walimy, no.
Weź wszystkie suto.
Mam trzydzieści dwa.
No i git.
Tu przed siebie wali tyle, o.
Tu?
Tu. No.
No.
Tu,
Nie, ja tu walę.
Lecisz do przodu.
gdzieś, gdzieś tutaj, no.
Mi się wydaje, że tu, o, właśnie tu.
Tu, o.
Po prostu lecimy ryzycation.
No.
Jezu, tak, że jutro nie będziemy tu wchodzić.
A po, potem będą i tak chyba na jedną szły.
No, bo haszer to by planter.
Ej, dobra, zbierzcie mnie.
Japa tam.
No.
Dobra, niech se wali.
User left your channel.
Skacz!
No nie, na trzy.
Ale nie zbieraj mi kurtki, no będę.
Ty raku.
S.
Po co mi to zbierasz?
S.
No ale teraz zeskoczę i nie będę nie znowu będę rozebrany.
O Jezu.
I zrobię sobie.
On ci odda, Jezus.
Golasek.
Nie o to chodzi, nie o to chodzi, nie o to.
E, give me some cek.
Ej, wszyscy, ej, wszyscy przestępcy mają i wszyscy w
Golasek.
E, kto ma ceki?
rekrutach i w ogóle.
trzydzieści dwa.
Trzymaj.
Ja nie mam.
Co jest na rekrutacji? Zobaczcie, co jest na rekrutacji, kurwa.
To niech sobie daje ci dupy.
O, o flawy przyszły.
Co to kurwa przylazło za masuwo?
Sam.
Ja pierdolę,
Papek,
O flawy.
idzie.
Isamu, Adiś.
Tam do góry jak?
Ej, czekaj, może jakoś to...
A?
Ty, bo tu nie ma Xa, no.
Nie no, nie przeskoczę, nie ma opcji.
Nie wejdziesz.
Musiałoby...
Gdzie to moja radka?
Tutaj.
Dobra, ale ja mam plan.
Nie ma szans.
Czekaj. Co jakbym...
Albo tam ona na skałę od góry, czy coś.
I kogo to był to? Zero.
Twój staw.
Władza opętana.
Nie, dobra, Bartek, dobra.
Ale czekaj, bo ja tak zrobię, że może na jedną pójdzie.
User disconnected from your channel.
Może.
Może jest szerokie i głębokie.
User joined your channel.
Bagna też.
Trzeba to na następnym mapie jest miejscowe zająć, bo to kurwa... Za dużo później...
Elo, mówiłem.
Wiesz, ile to materiału idzie?
O ty wariatko.
Elo, easy.
Ale stary, na dwie ceki to zająć, a nie.
No i build limit spada. <laughs> Ej, a tam nie ma przesuwanych?
<laughs> Nie ma.
No jak nie?
Nie ma.
Tam dalej.
User left your channel.
Nie, tam już są, tam dalej. Ale tam dalej.
Dobra, przesuń łeb.
Pierdolnij go.
E, e. Kurwa.
Na polski.
Tak to mówisz, jak w lustro patrzysz.
Ja jebać polski.
A jak tam, Bartuś, nauczyłeś się już?
Tak.
Na przyrkę?
<laughs>
Nie.
Nie będę się śmiał, jak ten żelazny to jest fake, chłopie.
Na chemię.
Na chuja, nie na chemię.
A to bo...
A, nie, bo sprawdzaliśmy to skrzynką w sobotę. <laughs>
X kurwa D.
A to jest przed nami na pewno ten tutaj?
Nie, ja nawet nie wiem, nie znam tej miejscówy, ale dobra. Jak się pogrąży, to po całemu.
Mi się wydaje, że pod skałą będzie.
No dokładnie. Święte słowa, kurwa.
E?
A już na jedną.
O, to, to chyba na jedno, no.
Ty no, kurwa.
Zobaczymy, czy Haszer dobry plan robi.
Tajgon!
Oha.
Ulala, tam już są przesuwane. E, wyjdź!
To, to najwyżej zejdziemy do góry.
Ktoś mi cekę ukradł.
<laughs>
Zejdziemy do góry najwyżej.
Za karę plantujesz na... Nie, dobra, bo tam będzie X, no ale jedną pójdzie.
Kurwa, Bartek.
Oż.
O, fałka.
Ty, tu dalej są te X-y takie.
Elo, na jedną.
Wysadźmy się przez powietrze.
Plantujesz na to?
Da, dajcie mi ceki, bo ja na jedną plantuję. A nie, już nie ma.
Postaw sobie maszynę.
Maszynę rzucił.
Ile Haszer? Haszer, ile jeszcze masz? Masz jeszcze.
trzydzieści trzy.
O kurwa.
Elo! Już czte-, cztery żelazne na jedną poszły.
Ty.
Plantuj, a ja będę już rozbrajał tą drugą.
Poszła.
Dawaj mi ceki.
Ja mam jedną.
A, myślę, że...
A, a jak to od drugiej strony wygląda, patrzyliście?
Nie.
Nie.
Ty już kładź, ja już tam defuję.
<laughs>
<laughs> A co to, to kurwa.
Aha.
Ej, kładź, no.
No, spokojnie, zdążyłbym.
A to takie widzisz, takie szybkie planty.
Może wchodzimy przez skałę, co? To znaczy się ten.
No, od skały na jedną.
Ej, potem policzę, ile tu było ścian żelaznych, na ile cek poszło.
I dałoby się. O kurwa, zajebałem.
O, Bartek, kurwa, ale
Chyba ci się zginęło, wiesz?
Ej, ja zeskanowałem sobie skałę.
To ten będzie po prawej, co wy robicie?
Nie, po prawej jest za wys-, ten.
Nie zbieraj.
Myślisz?
No, no, nie wiem, nie znam tej miejscówki. Dobra.
Pod skałą będzie raczej, no.
Ta, ta pójdzie na jedną chyba.
Się okaże, że... Ej, mój lód!
I potem tamta też pójdzie na jedną.
Nie!
Chyba twój glut, a nie lód.
E, e. Mojego gluta nie.
Nie wyzywaj.
M G, już nie masz przestępcy.
Nie wyzywaj mojego gluta.
No już wyszedł.
Czekaj, ja walę tak, żeby, żeby ją osłabiało i...
Nie.
Czekaj, nie wal. Bo tą się ciężej plantuje.
Kto ma jeszcze Infinity prawie?
Zabraniasz mu walić?
Nie, kto ma, pra kto
Dobra, już.
M G bez przestępcy.
ma prawie Infinity oprócz mnie?
No mi zlazło.
Ja mam bajer.
Ale ci co są na rajdzie, a nie jakiś...
No ja.
A nie jakiś sponsor.
Ja mam Infinity.
A gdzie,
Żartuję.
Albo taki Toxic, albo Tivan.
gdzie sadzicie?
Na rajdzie, na, na E R-ów, na
Oj, oj, oj.
U.
zimie.
Zbugowała się.
Oj, oj, oj.
Nie mam przesuwanych jeszcze.
To powiedz mi kurwa, gdzie ja jadę.
Zbugowała się ta ceka?
Tak.
Jadę wam.
Na mały... Przed moimi hangarami taka zabudowa.
Wow, pójdzie żelazna na dwie, ale się zbugowała, ty.
No.
No ale nie ma damage'a wygląda jakby pamiętał.
Ej pany, dawajcie jutro na MyHurta osiemnasta trzydzieści.
Nie.
Ja bym poszedł.
Nie rób reklamy.
Właśnie, żeby musiał wycinać.
Pisał Wektor do mnie.
Ale Wektor rozdaje sto złotych, lol.
Ty na trzy.
Wal na ziemię.
Ty.
Tamta pierwsza się zbugowała.
Haszer nie uznaje planta na ziemię. On zawsze pracuje inaczej.
Bo ty za, za blisko jakby ją przychylasz, w sensie za blisko tamtej ściany.
No bo ja chciałem, żeby tamtego X osłabiło. Ale dobra, się zwróci, bo X pójdzie na jedno. Już myślałem, że plantujemy
Myślałem.
Ju, już myślałem, no.
na woja bez kitu.
No to, to pójdzie na jedno.
Taka popękana.
To na pewno, ale jeszcze tamta osłabi i tamta też. Elo. <laughs>
Hello. Ja mam cztery, mam komplet na dwie ściany.
Po co się Weder?
Komplet na dwie ściany.
A, Suzo nagrywa, jak ceki wybuchają.
Elo.
O, teraz może na jedno będzie. Haszer X Planter.
No tu, bo tam trochę ciężko będzie z tym totemem.
Ja bym mógł, moglibyśmy iść na tą ich strójeczkę na ich hurtach. Jakby nam Mike wyszedł.
Tam nie będzie ludzi.
Aj, tłumaczyć debilowi, żeby nie robił reklamy.
Ej, ale to nie ja.
Nie, ja.
Każdy poznaje twój głos, uwierz mi.
Elo, kolejna na jedną.
Ty, poszło, no.
Nie wiem, czy tu...
A jak powiem
Dobra.
Ale już, już, już raz na, raz na woja splantowałeś, także wiesz.
my H W?
Dobra, i tak się zwróciło. Iluż wolnym? sześć na jedną?
Haszer, mam zabić Bartka?
Tak, za reklamę.
Dobra, cicho, kurwa, bo cały film będę musiał wyciąć jak waper.
A jak ja dopiero jedną dwadzieścia zrobiłem.
I puścić muzykę na pół filmu, to się powtarza.
A, bo on nagrywa!
Dawaj na ziemię, na ziemię teraz.
No, ja pierdolę.
No i wszystko jasne.
No, Sponsy będzie sławny, nie tylko na swoim kanale.
Ej, bo tak już mało cech zostało.
Ile?
Ile?
dziewiętnaście. M G ma chyba z sześć.
Ja mam sześć. No.
Spokojnie.
To dwadzieścia pięć sek.
Jak będzie fat i trafimy w totem, to...
No, ale tu jest tak... No tutaj się da totem. Obok mi się wydaje, że tam na prawo bardziej może jedną ściankę by się dało.
Nie, nie, już się nie da mi się.
Kontro... O, ile tam daleko jest jeszcze, patrz.
No to chyba, to chyba się ze skałą zmniejsza.
No bo my to walimy od boku.
Ale widzisz, że to w głąb schodzi.
Ej!
<laughs> Oj.
Myślałem, że nie ten, że nie udało mi się.
Jeżeli oglądasz Haszer...
O, reklama.
Miłego szukania ekipy, elo.
User in your channel was banned from the server.
No dokładnie. O, widzisz, widzisz?
Eee.
<laughs>
Jak ja nie zdążyłem pomyśleć, żeby go zbanować.
Nie no, odpalę go.
Wiem.
Co za downy.
<laughs> Ja jeszcze nie pomyślałem, żeby go zbanować, nie? A ten już. No ma wariat.
Bo ma bindy.
No.
Haszer.
User joined your channel.
Oczy. A Sponsy jutro na Steamie.
Jak, jakby się przy...
Ej!
Ale nie...
Odbanuj go zaraz, ej.
E!
Już go odbanowałem.
Czemu mnie bijesz, co? Spójrz mi prosto w oczy i powiedz, czy jestem tego warty.
User left your channel.
Tak. <laughs>
<laughs> Ej, jak myślicie, wejdziemy?
Szybkie rozwiązanie.
Nie.
Nie.
No, mi się wydaje, że jesteśmy coraz bliżej chyba.
Nie no, wejdziemy.
Czekaj.
Ej, gdzie ty nagrywasz?
Ej.
Nie.
Aha, ej, dobra, chyba blisko. Patrzcie, betony się pojawiły dwa.
No, blisko jest. Fuj.
No.
Jestem coraz bliżej.
Ktoś tutaj biegnie, zabijcie go.
No nie mnie.
Nie, dobra.
<laughs>
Podaruję ci życie, trzyj łaskę pana. Ej.
Wow.
Tu współpracuję z Haszerem.
Dawajcie, bo zaraz meczyk.
No.
Ty mi ceki zaraz dawaj, bo już mam dziesięć.
No szybciej plantuj. Ja też mam dziesięć.
Aha, bo temu cały czas kradnie.
Nie, ja po prostu, żeby było szybciej, to ja, roz, ja rozbrajam te, co on wykorzystuje pod
Elo, na jedną kolejna. Elo, ta też na jedną idzie.
To niezły ten totem, chłopaki, bierzcie i rozbierajcie.
ten.
Rozbieram, a tu tak...
No, Bartek to rozbiera bez totemu, bo to on co nie potrzebuje autoryzacji, żeby rozbierać.
No. Cicho. Się tu chowam, o. Nie, nie widzisz.
Nie no, ale mi się, mi się wydaje, że jakbyśmy walili z drugiej strony, to byśmy już weszli.
To dawaj, to zmieniamy plan, zmieniamy plan, chłopaki.
Pewnie tak. Zaraz przejdziemy na drugą stronę.
Beton jest przed nami.
Ej!
Ty!
Lol.
Beton przed nami.
Korytarz. Yy,
E, no teraz to już mamy duże pole manewru. <laughs> I
teraz taka rozkmina.
Nie, tu jest nasz...
patrzcie, jak build limit się spadł.
Tu musimy iść, bo jest beton przed nami.
No i tam na prawo też jest beton, halo.
Waliłbym w sumie pod to.
No, ale tutaj...
Albo tu, albo tu.
Ej, ryzykować jedną, żeby się...
Wal.
Po prawej stronie to będzie.
Nie, bo się buguje.
To będzie po prawej stronie.
Zbuguje się. Nie wal pod to, bo się zbuguje.
Dobra.
Pod to nie, no.
Wal tak jak walisz normalnie.
Totem, po, totem bardziej po prawej będzie sto procent.
Nie. Nie zmieści się tam.
Tak, no ale zmieści się, no stary, no zobacz.
Nie.
Ale zobacz, gdzie jest beton.
Mieści się tam jeszcze.
No to skręcimy najwyżej i tak. Nie wa-
Magazyn musi gdzieś być. Jak trafimy na magazyn, to po co nam totem?
Czekajcie.
Ale pewnie ceki są przy totemie gdzieś.
Ja mam taką pewną rozkminę ścian.
Mi się wydaje bardziej, że wszystko, że jest osobno magazyn i totem.
My przed nami.
Auto jakieś jechał.
Ale tu nie wejdą. Znaczy wejdą.
Wejdą.
Co zrobią?
Ale nas jest tu...
Elo na jedną. O, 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 o.
Na dwie.
Ej, tu są jakieś ścianki nierówne. Tu jest puste w środku, nie ma fałki,
Przesuwane.
To
ej.
Ej, nie!
masz
Ej, to jest dobrze, bo oni wchodzili ścianą i źle ktoś beton postawił, żeby zamurować. Dobrze idziemy. Tylko ryzykować do góry?
Dobrze.
Nie.
Nie.
A to jest puste, nie ma fałki za tym.
Może cztery ściany osłabi.
Wal normalnie.
Walę tak jedną, Boże.
A tak, kto to tak plantował?
Bartek będzie odrabiał spokojnie.
Nie.
<laughs>
Gówno.
Bartek, na polanę po burek.
<laughs> Gówno.
Elo! Trzy ściany na jedną. I co, kurwa?
Czekaj. A w lewo są...
Co za wariatka?
Czekaj, gdzie masz? Jest ten gdzieś ten beton?
Tam walę.
Tu był na blisko?
Ej, totem jest w prawo albo prosto. Walę prosto.
Jakie
E, do
Tu są
wszystko,
wariatki.
betony.
jakie wszystko popękane, zobaczcie sobie.
Odsuń się. Co ty nie powiesz?
No.
Ej, Haszer, Haszer, stój.
Dobra, M G, walimy tą ścianę.
Wejdź sobie na motek, na tamten beton. Jest ścianka niepostawiona.
No.
Tak jakby tam był totem w tą stronę.
Bartek, dobrze się bawisz? Jeszcze ci w małego.
Bo nie da się, jak jest na małym betonie, to nie da się przebić.
Nie ma totemu, bo po prawo nie ma ściany od skały, a wątpię, żeby od skały nie zabezpieczyli.
Właśnie tam nie ma betonu w tą stronę, co my wychodzimy teraz jakby.
No, też tak mi się wydaje.
To się skręci, Jezus.
Ja tylko podpowiadam.
A tam jest magazyn przed nami na sto procent. No nie zdążę. Dobra.
Ja przerwałem rozpraszanie.
Rozbrajanie.
Dobra, daj mi ceki.
Rozpraszanie. Masz. Ty, bo...
Easy, gościu.
Teraz jest.
Na jedną?
Poszła. Na jedną, no.
Tak, easy.
Gówno i nic.
O ty.
A to ten.
O, a.
Przejście. Tam do tych betonów.
No i patrzcie, jak teraz nie trafimy w... Nie, tu nie ma totemu.
Nie ma. Nie, jest tu. Nie.
Nie ma.
Nie, nie ma.
Nie ma tu.
Dobra,
Nie, bo nad tym.
Postawili.
suńcie się, no.
No i
Weźcie się.
Ej, patrzcie, ile tam jeszcze do przodu.
Wszyscy żeście weszli.
Patrzcie, ile tam do przodu jeszcze jest ścian.
To było ostrzegawczy.
patrzcie, przed nami jest
Po kostkach
Ale zobaczcie, jak to z drugiej strony
wolne.
dostałem.
wygląda.
Wolne miejsce jest przed nami. Wolny teren jest wolny.
O kurwa.
Gdzieś skrzynki muszą być. A tu już się kończy skała.
No.
A przed nami też nie jest zamurowane z prawej strony.
Ej, posuń się, bo się zbugowałem.
Nie.
Znaczy, co?
Co
No.
Co?
zrobiłeś?
O!
O, chyba um... E...
To chyba za Stifler wejdzie na serwer.
Ta, Stiflera nie było chyba od trzech dni na serwerze.
Zajęty jest chłopak.
Ciebie też może zaranie być.
E, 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 e.
Ej, teraz ta, ta może nie pójść na dwie, bo coś za wysoko splantowałem.
Sponsi chyba kurtkę robi. Patrzcie na rolę Sponsiego, kurwa. <laughs> Jeszcze dynamit.
Jak on ma trzy role?
Dwie.
No bo on ma E V P i S V P.
A.
I jeszcze, jeszcze jest graczem.
To już tak myślę.
Nie wiem za co, ale... No.
Graczem?
No wejdziemy chyba.
Chyba.
Ale dziurę ładną zrobiliśmy.
No nie wiem, w którą stronę iść tak naprawdę.
Ja.
Ale my się penetrujemy do środka, bez kitu.
Jest, na redzie w wulkanie.
Tego można bić spokojnie.
Ej no, śmieciu.
Haszer go napierdolił.
O nie.
Ale wiecie, jak to wygląda z drugiej strony taka skała?
Ej, bo tu już jest beton, a tu nic nie ma.
No mi się wydaje, że tu gdzieś.
Kurwa, ej, patrzcie. My to obeszliśmy całe. Patrzcie, tam idzie tak jakby slalom. Tam już jest mało ścianek.
User joined your channel.
Na drugą stronę wyszliśmy.
No tutaj takie...
To dobrze, Haszer, czy nie?
User joined your channel.
Jak
Nie wiem gdzie.
To pytanie, gdzie my mamy iść?
ktoś to netem, jak ktoś niech ktoś netem przeskanuje.
Dobra, gdzie mamy iść tu?
Nie wiem, przed siebie.
Netem, netem ktoś.
Skałę.
Skanuje ktoś netem?
Ja bym to...
Zbuguj się ktoś.
Co?
Zbuguj się ktoś.
Ej, a tu co jest? Czemu tu są takie dziwne ścianki?
Ej, tu nie ma ściany za tym.
Co?
No nie ma.
Tutaj. Jak jest to? Tu nie ma ściany za tym.
Trzeba się zbugować.
Co?
No weź to przeskanuj po prostu.
Przed nami tu.
Weź ktoś się hilnij z kłócaniem i to przeskanujcie.
Nie da się już chyba naprawili.
No, buguje się to z kłóceniem.
Czekaj, ja, ja spróbuję rogiem.
Pokaż.
Jakby tam parę ścian nie było, takie przejście.
Rogiem to zeskanuj.
Nie da się właśnie, bo blokują ściany.
Ale nie o to chodzi, inaczej.
Pokaż. No.
Na ten mały punkcik w górnym prawym rogu.
Ej, ale patrz, to jest dziwne, bo jeszcze tam może być totem. Patrzcie, tam daleko jest jeszcze jakiś beton.
No, widziałem też. Tylko że to już tak skała daleko.
No i to skoro beton tam jest postawiony, no to coś tu musi być.
No tu też jest i jakoś nic nie ma.
To wali na tą tutaj.
To kurwa nie wiem to.
Nie wiem, czyjś tam...
Ja też nie wiem. Nie znam tej miejscówki w ogóle.
O tutaj, jebać.
Nie, nie wiem, co to jest za miejsce.
Tutaj nawet nie wiem.
Tam na pewno przed nami nie ma, są puste betony, to jest pewne.
Ale tam jest jeszcze dziura, nie? Jak tą ścianę znosi, tam jest jeszcze dziura.
No, tu jest dziura.
Jest jeszcze przejście dalej jakby.
Nie, tu nie jest dziura.
Na pewno?
No jest, no widzę
To w co mam walić, ej?
No jest.
Żebyśmy weszli.
O tutaj, tą, tą ścianę. Tą ścianę dawaj.
No bo to
Tam przed,
Nic nie.
musimy wejść.
tam przed nami?
Dobra, i tak dzisiaj zginiemy z tego serwera.
Warto spróbować.
No, no.
Masz.
Ile macie ceg jeszcze? Aha, Kamiś gra w Wild Stylach.
No.
No to nieźle. Już.
U mnie haszerniku nie ma.
U mnie haszer mani.
Bo się bugował.
O, skrzynki.
E, E, E.
Elo!
O, zielone.
Ile amu?
Oka.
Trafiliśmy.
A mamo!
Ty wierzcie jest.
Ile
Mówiłem.
Jednak.
amu! Co za dziki?
Ale to...
Co dzisiaj?
Yy...
czterdzieści pięć deto.
Są wariaty.
Serio?
Serio?
Nie, żartowałem.
Pokaż.
A co jest na końcu?
O wrogi!
Totem.
Na końcu jest...
Tam, na tamtym betonie jest totem.
A to widzisz, jednak mówiłem, że tutaj może coś być.
I dobra, walę tak na tą skrzynkę, żeby osłabiło ten.
Nieprawda.
Bartek, przesuń swoje grube
Ma,
Weź wal
dupsko.
patrzcie, patrzcie się co mam,
na skrzynki, haszer.
Tu walę na ziemię.
patrzcie się co mam.
Osuńcie się.
Co masz?
Dobra, pizgać. Elo.
No.
Ała, ała
A,
Haszer,
się.
ole.
a jak tam montujesz filmik?
Nie zbierajcie,
Nie mogliśmy wyjść, sorry.
Nie, awcza, co?
nie zbierajcie żadnych dropów.
O, wy psy.
Nie zbierajcie dropów.
Uuu!
Ktoś miał.
Nie wiem, to...
Zielone miał.
Totem, elo.
O nie, rozbieranko.
Kurwa, masówka.
Szukajcie tych. Tak czy nie ma?
Widzisz, trafiliśmy jednak.
Mój lud z butami, zostaw.
Elo, kurwy.
Jezus Mario.
Nie, oni to masówka.
I co, jest coś jeszcze w tej bazie?
Ale tu korytarzy pustych było, ty.
A kogo zrajdowaliście?
Bo Hasza, jakbyśmy tędy chodzili, to easy.
E R.
E R-ów.
Nie, od tyłu nie. Tak. Ale kangą to by...
Ej, haszer, coś ci pok- patrz.
No.
Tędy, tu, połowy fałek nie było.
Gdzie?
No tu, tędy, tu, tym korytarzem. Tak, połowy fajek nie było. No to temu.
No zero.
Ty bez kitu.
Ej, ej, tu auta są jeszcze jakieś slipery, chodźcie.
Pa, tu. Tu byśmy weszli na pięć chyba.
Ej, auta i slipery tu jeszcze są i skrzynki. Wszystko tu jest.
Czekaj no.
Ale ammo było w chuj.
Ile ammo?
Może gdzieś być skrzynka ukryta, tak jak my robimy.
Bartek może stracić ammo, jak coś.
Co robiliśmy?
No, ja, ja wszystko stracę.
Na ile my weszliśmy?
Nie wiem, ile macie?
Ja nie mam nic.
Ja mam cztery.
Ja mam osiem.
Walimy ten garaż?
No, ciekawe czym.
Aha.